Czy potrafisz wyczuć zdradę, zanim do niej dojdzie? Machiavelli wskazał trzy znaki ostrzegawcze, które zawsze poprzedzają cios w plecy. Jest jedno pytanie, które najwięksi mistrzowie władzy zadawali sobie od wieków. Jak rozpoznać zdrajcę, zanim uderzy? W świecie, gdzie lojalność można kupić, umiejętność wykrywania zdrady to nie tylko kwestia przetrwania. To sztuka. Sztuka, którą Niccolo Machiavelli opisał brutalnie, ale z przerażającą precyzją. On nie wierzył w moralność pełną frazesów. Nie ufał miłym słowom ani wzniosłym obietnicom. Dla Machiavellego liczyła się tylko rzeczywistość, władza i nieunikniona zdrada, która pojawia się zawsze, gdy zaczynasz mieć wpływ. A skoro zdrada jest nieunikniona, musisz nauczyć się ją rozpoznawać. Nie przez emocje, przez chłodny rozum, przez obserwację każdego gestu, każdego spojrzenia, każdej zmiany tonu. Paradoksalnie, zdrajca nigdy nie wygląda jak wróg. Nie wchodzi z mieczem w dłoni, nie krzyczy, nie grozi. Przychodzi z uśmiechem, z obietnicą wierności, z uściskiem dłoni. Prawdziwa zdrada według Machiavellego rodzi się wśród najbliższych, w spojrzeniach pełnych zgody, w nadmiernym posłuszeństwie, w pochwałach bez żadnego konkretnego celu. Dlatego zrozumienie, czym zdrada naprawdę jest, to nie opcja, to konieczność, jeśli chcesz przetrwać w jakiejkolwiek strukturze władzy, czy to w korporacji, czy w polityce. Nie możesz ufać pierwszemu wrażeniu. Nie słuchaj plotek. Obserwuj zachowania, które się powtarzają, szczególnie pod presją, szczególnie wtedy, gdy pojawia się okazja, by iść dalej, bez ciebie. W księciu Machiavelli ostrzegał, najgroźniejsi nie są ci, którzy ci się sprzeciwiają. To ci, którzy zawsze się zgadzają, zawsze potakują, zawsze słuchają, ale nigdy nie pokazują siebie, nie mają własnego zdania, nie kłócą się, nie dodają nic od siebie. Na pierwszy rzut oka wydają się idealni, lojalni, ale pod maską kryje się coś innego. Cisza, która obserwuje, posłuszeństwo, które analizuje każdy twój ruch. Czekają, aż się odsłonisz. Przykład z życia w jednej z firm technologicznych w Nowym Jorku. Założyciel Charles ufał swojemu asystentowi Danielowi. Daniel nigdy nie protestował. Był punktualny, zawsze skrupulatny. Nigdy nie pokazywał ambicji. Ale to był tylko teatr. Przez 2 lata budował relacje poza firmą, rozmawiał z inwestorami, zbierał dane, obserwował błędy Charlesa, a potem nagle odszedł. Zabrał bazę klientów, model biznesowy i listę potencjalnych partnerów. 6 miesięcy później uruchomił własny startup, bardzo podobny, z milionami dolarów od tych samych inwestorów. Charles był zdruzgotany. Nie dlatego, że stracił firmę, ale dlatego, że nie widział niczego podejrzanego aż do samego końca. To jest właśnie to, przed czym ostrzegał Machiavelli.
Zdrada nie zawsze wynika z nienawiści. Czasem pojawia się po prostu dlatego, że ktoś miał okazję i ją wykorzystał. Dlatego Machiavelli nigdy nie ufał lojalności opartej na uczuciach. On wierzył tylko w strukturę władzy. Tylko tam lojalność można przetestować. Nie słowami, nie spojrzeniami, ale sytuacjami, w których trzeba wybrać korzyść osobista czy wierność. W kolejnej części wejdziemy jeszcze głębiej. Pokażę Ci, jak Machiavelli rozpoznawał zdradę w fałszywej komunikacji, w zmianie języka, w subtelnych sygnałach. Byś mógł wyostrzyć zmysły bardziej niż twoje instynkty, byś mógł, zanim oni to zrobią. Machiavelli napisał kiedyś, jeśli ktoś mówi ci zawsze to, co chcesz usłyszeć, nie zakładaj, że to oznaka lojalności. To może być sztuka zdobywania władzy poprzez obniżanie twojej czujności. Dla Machiavellego prawdziwa lojalność nie polega na zgodzie. Polega na odwadze, na gotowości do mówienia prawdy, nawet gdy ta rani. Bo tylko ktoś, kto skrywa ambicje, będzie używał zgody jako maski. I tu właśnie kryje się klucz. Zdrajca nie szuka konfliktu. On go łagodzi. Nie z miłości do pokoju, lecz dlatego, że konflikt odsłania jego twarz. Osoba zbyt uprzejma, zbyt potulna, zbyt idealna często buduje obraz nie po to, by służyć, lecz by przejąć kontrolę. Machiavelli nie radził szukać pochlebców, radził słuchać tych, którzy sprzeciwiają się w ciszy, bo to w sprzeczności ujawnia się prawda. Weźmy przykład z życia. W pewnej organizacji non-profit w Bostonie Claire, bystra i doświadczona liderka, często zasięgała opinii swojego asystenta Marcusa. Marcus był mistrzem pochlebstwa. Genialny pomysł. Zawsze masz najlepszy instynkt. Tak właśnie trzeba działać. Ale pewnego dnia Claire zauważyła coś niepokojącego. Podczas spotkań, na których jej nie było, Marcus mówił zupełnie inaczej. Wskazywał na błędy, podkreślał ryzyko, kwestionował strategię. Z czasem członkowie zespołu zaczęli tracić zaufanie do kierownictwa. Gdy Claire postanowiła go skonfrontować, rozmowa przebiegła tak. Claire, słyszałam, że kwestionujesz mój plan, ale podczas naszych rozmów ani słowa. Marcus z uśmiechem, nie chciałem cię obciążać. Wiedziałem, że jesteś pod presją. Claire, to nieprawda mnie obciąża, lecz jej ukrywanie. Marcus, po prostu starałem się być neutralny. Claire po chwili ciszy. Nikt nie jest neutralny, kiedy ma okazję awansować. To sytuacja, którą Machiavelli przewidział z zadziwiającą precyzją. Zdrajca nie atakuje. On podsyca wątpliwości gładkim tonem pod płaszczykiem neutralności. Claire nie popełniła błędu, bo zaufała człowiekowi.
Ona pomyliła potulność z lojalnością. To najczęstsza pułapka w polityce i w życiu. Machiavelli pisał też o jeszcze jednej rzeczy. Zdrajcy są mistrzami w budowaniu wizerunku. Nie chcą wyglądać jak przeciwnicy. Chcą wyglądać jak wsparcie, jak prawa ręka, jak towarzysz broni. Ale właśnie ta perfekcja jest podejrzana. Prawdziwie lojalny człowiek ma wady, bo nie boi się ich ujawnić. To zdrajca boi się pokazać to, czego nie zdążył zamalować, napisał Machiavelli na marginesie rękopisu Rozważań nad Liwiuszem. Jeśli chcesz wcześniej rozpoznać kogoś jak Markus, stwórz sytuację nieprzewidywalną. Zmiana strategii, kontrowersyjna decyzja, test bez uprzedzenia. I wtedy patrz. Jeśli nadal się zgadza, jeśli nadal brzmi bezpiecznie, czas na wątpliwość. Ten, kto jest z tobą naprawdę, okaże dyskomfort. Zawaha się, zapyta. Ten, kto czeka na okazję, by wbić ci nóż w plecy, uśmiechnie się i przytaknie. Bo jak ostrzegał Machiavelli, gdy ktoś nigdy nie mówi ci nie, może po prostu czeka, aż ty nie będziesz mógł powiedzieć nie jemu. W kolejnej części wejdziemy głębiej w świat fałszywych emocji i manipulacji przez język. Machiavelli nie zostawił nam prostych formuł, ale zostawił kompas, bo jeśli nauczysz się czytać zachowania, nie będziesz potrzebować wyznań, by wiedzieć, kto naprawdę cię zdradza. W oczach Machiavellego dobroć nigdy nie jest bezinteresowna. Zawsze pytał, co naprawdę ten gest ma na celu. Według niego w polityce i grze o władzę nie ma nic neutralnego. Najmniejsze gesty mogą zdradzać strach, nie mówiąc już o schowanej słabości. Tak zwana uzbrojona dobroć to sposób chronienia się przed emocjonalnym bólem, ale jest też pułapką. Stajesz się przewidywalny, łatwy do zmanipulowania. Mężczyzna, który próbuje przypodobać się wszystkim, kto nie mówi nie, bo nie chce konfliktu, to według Machiavellego to dowód braku odwagi. Weź przykład Daniel, specjalista HR w dużej firmie. Zawsze uprzejmy. Zawsze zgadza się na wszystko. Zawsze wysyła e-maile z podziękowaniami. Ale kiedy nadarzyła się okazja awansu, nie dostał jej. Zamiast niego personę z silnym zdaniem. Ktokolwiek potrafił asertywnie powiedzieć nie, Daniel czuł się zdradzony. Nie rozumiał, dlaczego dobroć nie wystarczyła. Machiavelli tłumaczy jasno: dobroć bez granic to zaproszenie do dominacji. Brak asertywności Wiadomość światu. Możecie mnie dowolnie używać. Z czasem Daniel przestał pomagać, zaczęły się złe emocje, milczał, był bierny lub cichym sabotażystą. Machiavelli mówił, kto nie ma siły, znajdzie sposób, by kogoś zniszczyć, gdy dobrymi metodami nie można nic osiągnąć. Dobroć może być mocna, ale tylko jeśli od płynącej z wyboru, nie z potrzeby unikania konfliktu. Jest różnica. Człowiek miły, który nie ma granic, i ten, który potrafi kontrolować, kiedy rzec nie. Prawdziwa dobroć musi iść w parze, z gotowością do sprzeciwu, z granicą, z umiejętnością odmowy. Jednak gdy dobroci zabrakło uznania, ale sama pozostała, wówczas słodycz zmienia się w gorycz i pojawia się niebezpieczna moc frustracji. Mężczyzna, który był zbyt miły, by być słuchanym, zaczyna milczeć, ale może też zdradzić. Nie poprzez gniewne słowa, ale przez cichą wewnętrzną rezygnację, małymi sabotażami, milczeniem. Machiavelli ostrzegał to ci, którzy chcieli być lubiani, ale nie potrafili być asertywni. Są najbardziej podatni na wewnętrzne rozpady. Jeśli widzisz siebie w Danielu, zastanów się, czy jesteś dobry, bo tak zdecydowałeś. Czy dlatego, że boisz się konsekwencji. Machiavelli radził: zbuduj dobroć jako strategię kontrolowaną. Nie pozwalaj opinii innych kształtować twoich działań. Dobroć nie daje władzy. Daje, ale tylko wtedy, gdy jest świadoma. I nie zawsze wygra, ale nie pomoże słabym. W kolejnym odcinku my przyjrzymy się innej słabości. Strachowi przed zapomnieniem i temu, jak ludzie poświęcają wszystko, by tylko ich zauważono. Bo według Machiavellego to poważna luka w strukturze władzy i nikt, kto ją posiada, nie jest bezpieczny. W świetle myśli Machiavellego człowiek silny nie działa z lęku przed zapomnieniem. On po prostu jest obecny, bez słów, bez krzyku, ale tak wyraziście, że nikt nie odważy się go zignorować. Słaby człowiek to inna historia. Ten boi się znikać, staje się uzależniony od uwagi, od bycia zauważonym. Wciąż opowiada o swoich osiągnięciach, chwali się w mediach, robi wszystko, by tylko zostać dostrzeżonym, bo w głębi duszy wierzy, że jeśli nikt go nie widzi, to znaczy, że nie istnieje. Machiavelli nazwałby go panikarzem słabości. Pustym w środku, ale hałaśliwym na zewnątrz. To nie hałas był problemem. To, co go naprawdę zdradza, to fakt, że hałas jest jego desperacją. Człowiek silny nie potrzebuje uznania. Jego milczenie jest deklaracją. W Il Principe Machiavelli napisał: mądry książę sprawia, że inni domyślają się jego siły. Nigdy nie musi jej ogłaszać. Hałas przyciąga tylko słabych.
Prawdziwa władza wchodzi cicho, mówi jedno zdanie i znika, zanim ktokolwiek zdąży zareagować. Jason, menedżer w mediach, jest idealnym przykładem. Ciągle postuje na LinkedInie. Każdy sukces, każdy drobiazg musi być widoczny. Na spotkaniach musi być wspomniany, musi być pochwalony. Ale kiedy nadszedł kryzys, Jason nie zrobił nic. Przemawiał długo. Przypominał, że mówił o tym wcześniej, ale gdy trzeba było działać, zamilkł. Wtedy kolega powiedział: teraz nie potrzebujemy opowieści, potrzebujemy działań. Słowa te odsłoniły prawdę. Jason zniknął. Nie z nienawiści, z obojętności, bo ludzie zrozumieli, on nic nie wnosił. Machiavelli wiedział, jak wykorzystać takich ludzi. Żeby kontrolować uzależnionego od uwagi, nie trzeba siły, wystarczy cisza, bo cisza ich przeraża. Cisza zmusza ich do mówienia, do ujawniania słabości. Wyobraź sobie negocjacje. Zamiast odpowiedzi cisza. 3 sekundy dłużej niż zwykle i już zaczynają panikować. Zaczynają dawać więcej, byle tylko usłyszeć twoje tak. To właśnie psychologiczna kontrola za pomocą milczenia. Machiavelli wiedział też, że ten lęk przed byciem zapomnianym prowadzi do autodestrukcji. Człowiek zaczyna się zmieniać, by pasować, by zadowalać i w tym wszystkim gubi siebie. Staje się sprzeczny, przewidywalny, aż w końcu niegodny zaufania. Nie ma już tożsamości, tylko odbicie cudzych oczekiwań. Machiavelli ostrzegał, ten, kto nie umie stać samodzielnie, nie powinien być królem. Jak uniknąć tej pułapki? Machiavelli radził: naucz się być obecny, bez potrzeby reakcji. Spraw, by twoja cisza ważyła więcej niż cudze słowa. Niech twoje czyny będą tak czytelne, że nie potrzebują komentarza. A jeśli masz wybierać między byciem widocznym a posiadaniem siły, wybierz siłę, bo prawdziwa obecność nie zależy od tego, ilu cię zna, ale ilu musi zamilknąć, gdy wchodzisz do pokoju. Część czwarta to ostrzeżenie dla wszystkich, którzy sprzedają władzę za chwilę światła, bo światło zgaśnie. Ale ci, którzy mają siłę, nawet w cieniu, sprawiają, że inni muszą schylić głowę. Nie bądź tym, który szuka uwagi, bądź tym, którego nie sposób zignorować. Jest pewna niewygodna prawda. Słabi mężczyźni nie zawsze leżą na dnie, potrafią zasiadać w zarządach, zabierać głos na konferencjach, czasem nawet zdobyć władzę. Ale jak ostrzegał Machiavelli, taka władza Nie trwa długo, bo jeśli opiera się na strachu, niepewności lub źle pojętej dobroci, zostanie zniszczona od środka. W tej ostatniej części przestajemy tylko obserwować i stajemy twarzą w twarz ze sobą samym. Jak nie stać się słabym mężczyzną w oczach innych, jak nie pozwolić, by nasza siła wypłynęła z nas powoli bezszelestnie. Machiavelli mawiał, ten, kto chce się bronić, musi poznać słabości innych, ale mądrzejszy patrzy najpierw na własne. Wcześniej już mówiliśmy o fałszywej pokorze, o przesadnym tłumaczeniu się, o pragnieniu bycia zauważonym. Ale dziś Machiavelli idzie dalej. Prawdziwie niebezpieczna słabość to nie to, co widzą inni, ale to, czego sam nie chcesz dostrzec w sobie. Spójrzmy na przykład. Daniel, pracownik firmy technologicznej, zawsze pomocny, nie wchodzi w konflikty. Bierze na siebie cudze obowiązki. Ludzie mówią, dobry człowiek, ale po 2 latach wyprzedza go ktoś inny. Nowy kolega z pracy, milczący, skoncentrowany tylko na celu, nie próbujący nikogo zadowolić. Zapytany, czemu nie walczy, Daniel odpowiada, nie chcę konfliktów. Liczę, że ludzie zobaczą moją wartość. Ale Machiavelli nie widzi w tym cnoty. On widzi strach. Strach przed byciem nielubianym, zamaskowany uprzejmością. I to ten strach kosztuje Daniela wszystko. Według Machiavellego silny nie boi się konfliktu. Silny boi się być ignorowanym. Słaby unika starć nawet za cenę własnej wartości. Jak pisał w Il Principe, władca powinien bardziej starać się, by go się bano, niż by go kochano, gdy nie da się osiągnąć obu, bo miłość przemija. Strach, jeśli dobrze zbudowany, jest trwały. Słabi mężczyźni trzymają się iluzji. Jestem miły, nie szukam kłopotów, zawsze się dostosowuję. Ale to nie cnota, to samo oszukiwanie, bo władza i ta polityczna, i ta osobista nigdy nie wybacza słabości. Ona ją wykorzystuje. Czym bardziej chcesz być nieszkodliwy, tym szybciej stajesz się ofiarą. I najgorsze w tym wszystkim, nawet nie zauważysz, że ktoś tobą manipuluje. Lekcja nie jest taka, by stać się bezdusznym potworem, ale żeby przestać żyć iluzją. Zadaj sobie pytanie, czy jestem uprzejmy, bo jestem silny? Czy boję się, że mnie odrzucą? Czy naprawdę jestem opanowany? Czy po prostu boję się wyjść na głupca? Machiavelli uczył, nie pozwól emocjom kierować twoim życiem. Nie żyj, by być lubianym. Silny człowiek to ten, który zna swój cień, który zdejmuje maski i uczy się stać sam, bez potrzeby aprobaty. Bo prawdziwa siła to nie kontrola nad innymi, to kontrola nad sobą, zwłaszcza wtedy, gdy pojawia się lęk. I oto ostatnia prawda, jeśli sam nie odkryjesz swoich słabości, Ktoś inny zrobi to za ciebie, bez litości. Świat nie nagradza naiwności. Jeśli nie chcesz być narzędziem, najpierw opanuj siebie. I zacznij od tego: odmów bycia słabym mężczyzną, nie dlatego, że ktoś patrzy, ale dlatego, że jesteś to winien sobie samemu. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.